Witamy w kolejnym odcinku cyklu poświęconemu sposobom regulacji i nastawy presostatów Danfoss. Dzisiejszy odcinek poświęcony jest wyłącznikowi ciśnieniowemu typu C S. Z lewej strony wyłącznika znajduje się przełącznik ręczny umożliwiający wybór trybu pracy. W pozycji Out wyłącznik automatycznie załączy sprężarkę lub hydrofor w momencie spadku ciśnienia poniżej ustawionej wartości oraz automatycznie ją wyłączy po przekroczeniu nastawionej wartości ciśnienia. W pozycji zero styki główne są stale rozwarte. Na obudowie wyłącznika ciśnieniowego znajdują się informacje o zakresie nastawy, mechanicznej różnicy załączeń, obciążalności prądowej styków, stopniu ochrony obudowy. Znajduje się także numer katalogowy produktu. Aby podłączyć przewody, należy odkręcić i zdjąć pokrywę obudowy. Wyłącznik ciśnieniowy C S posiada styk trójbiegunowy przełączny, którego położenie zależy od wartości mierzonego ciśnienia i wykonanych nastaw. Obciążalność prądowa styku wynosi dwanaście amperów, a więc wyłącznik można bezpośrednio podłączyć do sprężarki lub hydroforu o mocy do pięciu i pół kilowata. Styki oznaczone numerami jeden, trzy oraz pięć służą do podłączenia trzech przewodów fazowych. Styki oznaczone numerami dwa, cztery oraz sześć służą do podłączenia przewodów sprężarki lub hydroforu. W naszym przypadku, ponieważ podłączyliśmy urządzenie jednofazowe, wykorzystujemy jedynie zaciski jeden, dwa. Wyłącznik ręczny w chwili obecnej znajduje się w pozycji zero, a tym samym styki główne są stale rozwarte. Przekręcając pokrętło w pozycję out, przechodzimy w tryb pracy automatycznej, a więc położenie styków zależy od wartości ciśnienia oraz od wykonanych nastaw. W każdej chwili urządzenie możemy wyłączyć. Celem przetestowania wyłącznika ciśnieniowego pokrętło ustawiamy w tryb pracy automatycznej. Wyłączniki ciśnieniowe typu C S produkowane są w trzech zakresach nastawy: od dwóch do sześciu, od czterech do dwunastu oraz od siedmiu do dwudziestu barów. Fabrycznie każdy z zakresów nastawiony jest na określoną wartość ciśnienia. W naszym przypadku posługujemy się presostatem o zakresie od dwóch do sześciu barów i mechanicznej różnicy załączeń od zero przecinek siedemdziesiąt dwa do dwóch barów. Wstępna nastawa fabryczna ciśnienia wyłączenia wynosi dwa bary, natomiast mechaniczna różnica załączeń ustawiona jest na zero przecinek siedemdziesiąt dwa bara.
Ponieważ urządzenie nie posiada skali, nastawy wstępnej należy dokonać, posługując się diagramami dostępnymi w instrukcji lub w karcie katalogowej produktu. Dokładnej kalibracji i nastaw należy dokonać, korzystając z manometru lub przetwornika ciśnienia z wyświetlaczem. Nastawę wartości ciśnienia odcięcia i załączenia ustawiamy przy pomocy dwóch śrub regulacyjnych. Śruba oznaczona literą P służy do ustawienia ciśnienia, przy którym nastąpi rozwarcie styków, a tym samym wyłączenie hydroforu lub sprężarki. Śruba oznaczona symbolem delta P służy do ustawienia spadku ciśnienia poniżej wcześniej ustawionego ciśnienia odcięcia, który to spadek spowoduje zwarcie styków, a tym samym załączenie urządzenia sterowanego. Na urządzeniu znajdują się także dwie śruby przeznaczone do podłączenia przewodu uziemiającego. A więc sprawdźmy, w jaki sposób dokonać nastawy wyłącznika ciśnieniowego C S. Nasz wyłącznik chcemy ustawić tak, aby wzrost ciśnienia powyżej trzech barów spowodował rozwarcie styków, zgaśnięcie lampki. Spadek do dwóch barów ma spowodować zwarcie styków, a więc zaświecenie lampki. Z diagramów nastaw odczytujemy wymaganą liczbę obrotów śrub. Aby ustawić ciśnienie odcięcia na poziomie trzech barów, śrubą regulacyjną P wykonujemy trzy i pół obrotu zgodnie z kierunkiem ruchu wskazówek zegara. Aby ustawić wartość mechanicznej różnicy załączeń na jeden bar śrubą delta P wykonujemy jeden obrót, także zgodnie z ruchem wskazówek zegara. W chwili obecnej instalacja jest odpowietrzona, a więc styk jest zwarty, lampka świeci. Zwiększamy ciśnienie w instalacji. Przy trzech barach następuje przełączenie styków, lampka gaśnie, styk jest rozwarty. Ciśnienie w instalacji maleje. Spadek ciśnienia o jeden bar powoduje zwarcie styków, lampka świeci. Wzrost ciśnienia do trzech barów powoduje kolejne rozłączenie styków. Wyłącznik ciśnieniowy działa więc w sposób automatyczny.